Cześć! Słuchajcie, w przypadku każdego projektu, każdego akwarium, które zakładamy, przychodzi taki moment po zakupie sprzętu, po wyborze, po zrobieniu wszystkiego tego, co jest niezbędne, żeby uzbroić się w potrzebne produkty oraz po stworzeniu hardscape'u, o ile jest to zbiornik w dziedzinie aquascapingu, a nie jest to zwykły, najprostszy towarzyskie akwarium, najprostszy zbiornik, czy może jakieś akwarium roślinne, które tak naprawdę nie wymaga tak dużo jak aquascaping. Więc przychodzi taki moment, kiedy po prostu musimy nasz sprzęt zakupiony uzbroić, zamontować w akwarium. W dzisiejszym filmiku pokażę Wam te dwa filtry Ultramax, media biologiczne AZOO Active Filter, bakterie NitriPro i NitriAct od AZOO oraz węże Hihirosa silikonowe, a także grzałkę właśnie pod te filtry marki Aquael, grzałkę Flow Heater BT, która idealnie jest dopasowana pod węże tej właśnie grubości. Co Dieguś? <laughs> Buzie, o. Ma parcie na szkło. <laughs> No, także słuchajcie, zawsze przychodzi taki moment, kiedy właśnie te filtry trzeba uzbroić. Ja tutaj zdecydowałem się na filtrację marki Aquael, o czym mówiłem już wcześniej. Także nie będę tutaj się rozwijał, jeśli chodzi o kwestię, dlaczego takie filtry, a nie inne. Powiem Wam co nieco na temat tego, jak ja uzbrajam wszystkie filtry w swoich akwariach czy w akwariach klientów. Od zawsze polegam na mediach filtracyjnych, mediach biologicznych marki AZOO, Active Filter 4 w 1. Występują one w przeróżnych opakowaniach, 12 sztuk, 48, tak, chodzi o te malutkie kuleczki, czyli 12, 48 sztuk, półlitrowe, litrowe, 5-litrowe i 10-litrowe. W moim przypadku zakupiłem wersję 10-litrową, ponieważ będzie w dwóch filtrach. Także to jest baza biologiczna każdego akwarium, które zakładam. Filtracja będzie mocno, nie będzie mocno zmieniana. Tak naprawdę zostaniemy przy oryginalnych prawie wszystkich gąbkach i zastosujemy tak, ze zmiennych rzeczy będzie tylko zastosowane AZOO Active Filter i AZOO Filter Wool. Też jest moim zdaniem to jedna z najlepszych włóknin filtracyjnych. Bardzo dobrej jakości również jest włóknina marki Aquadela.
JBL Symtec też jest spoko. Ja polegam na AZOO, jestem naprawdę bardzo zadowolony z tej włókniny. Jest przede wszystkim przystępna cenowo, jeżeli chodzi o stosunek ceny do ilości tej włókniny. No i tak naprawdę wyłapuje naprawdę najdrobniejsze zanieczyszczenia. Minusem używania takiej włókniny jest to, że no niestety w związku z tym, że wyłapuje najdrobniejsze zanieczyszczenia, też szybciej się zapycha, więc trzeba ją po prostu częściej wymieniać, tak? Ja stosuję taką technikę, że po prostu włókninę filtracyjną ładuję do prefiltrów tych filtrów i jest wszystko ok. Oczywiście nie robię tego od razu na starcie, tylko później. Po prostu chciałbym, żeby te media, te wkłady gąbkowe, media biologiczne troszeczkę więcej tych drobnych zanieczyszczeń załapały, żeby one też szybciej wystartowały, tak? Biologicznie. Zawsze na tego typu media biologiczne sypię właśnie Nitri Pro i Nitri Akty. Pozwala mi to bardzo szybko uzyskać szybki, stabilny start zbiornika. Tak naprawdę przy tych produktach bakteryjnych marki AZOO oraz 11 w 1 i PSB cykl azotowy możemy być pewni w 100%, że zamknie się w 3 tygodniach, a miałem wiele przypadków, że zamykał się dużo, dużo, dużo wcześniej. Na pewno jest na rynku dużo innych bakterii, które też świetnie dają sobie radę. Niemniej jednak ja od lat jestem przekonany do marki AZOO. Pierwszy mój kontakt z marką AZOO był w sklepie Akwarystycznym 24. Kupiłem te bakterie po prostu dlatego, że były tańsze w porównaniu do konkurencyjnych firm. Mówię tutaj o tej samej pojemności i to było zdecydowanie tańsze i do tej pory tak zostało, że te bakterie są, i nie tylko bakterie, bo produkty inne też są zdecydowanie tańsze, ale za tą niższą ceną nie idzie spadek jakości. Są równie dobre, a jak nie lepsze niż inne bakterie dostępne na rynku. Także one skradły moje serce już bardzo, bardzo, bardzo dawno temu. Słuchajcie, tutaj myślę, że można było naprawdę bardzo dużo mówić w temacie biologii, filtracji w każdym akwarium. Ja na pewno chciałbym wspomnieć o rzeczy, która jest przez wielu akwarystów, akwarystek, no niestety zapominana, tak? Nie jest to brane jako najważniejszy punkt pod uwagę. Bardzo dużo dostaję pytań, rozmawiam z wieloma ludźmi, którzy pytają się, jak wystartować zbiornik, albo mają problemy z akwarium, problemy właśnie natury niestabilnego zbiornika biologicznego, niestabilnego biologicznie zbiornika. Naprawdę używajcie bakterii. Ja nie każę nikomu używać marki AZOO, czy tutaj NitriPro, NitriActy, czy 11 w 1 PSB, Supreme BioGuard, Ultra BioGuard. Nie. Używajcie bakterii jakikolwiek. Oczywiście uważam, że te są dobre.
jak nie jedne z najlepszych. I ja ich używam, ale nikomu nie każę ich używać, ale używajcie bakterii, uzdatniaczy. To jest naprawdę bardzo, bardzo ważne. Nie ma nic gorszego jak założenie świeżego zbiornika i tego samego dnia bez wlewania jakichkolwiek uzdatniaczy, bakterii, wrzucenie ryb, kłopoty murowane. Sami prosicie się takim zachowaniem o kłopoty, a naprawdę bardzo dużo osób, z którymi rozmawiam, jest mocno zainteresowana tą akwarystyką, bo to naprawdę piękne hobby. Dużo czasu poświęcają, dużo pieniążków wydają na zestawy mniejsze, większe, mniej lub bardziej wypasione. No a kurczę, ta podstawa podstaw się kłania. Dużo trzeba czytać. Jest na każdej praktycznie stronie dobrego sklepu akwarystycznego są poradniki, w których dużo jest opisane, jak prawidłowo wystartować zbiornik, jak pielęgnować zbiornik i mnóstwo, mnóstwo innej wiedzy. Także naprawdę myślenie i wiedza nie boli, to nie kuje, nie bójcie się. A tak naprawdę najważniejsze, żeby nie iść na łatwiznę. No niestety, ale dużo ludzi chce mieć piękne akwarium, a nie chce robić nic, łącznie z tym, że nie chce nawet poświęcić trochę czasu, żeby zdobyć jakąkolwiek podstawową wiedzę. Dlatego ja w tym kanale postaram się, może nie zawsze, ale przeplatać i wstawiać filmiki tego typu jak ten, choćby nawet. To nie jest stricte filmik o biologii w akwarium, o bakteriach nitryfikacyjnych, denitryfikacyjnych i mnóstwo innych rzeczach, które są dosyć ważne przy starcie czy tam prowadzeniu zbiornika, ale gdzieś tam materiał związany z filtracją, z uzbrajeniem tych filtrów i warto jednak poruszyć tego typu tematy. Myślę, że to jest dobre rozwiązanie, bo typowe takie filmiki, bardzo mocno, typowe filmiki z wiedzą mogą nudzić po prostu, chyba że jesteście zainteresowani takimi filmikami, to bardzo proszę o komentarze i na pewno będziemy działać, tak? Ja czytam wszystkie komentarze, staram się odpowiadać, wchodzić w interakcję z Wami, z moimi widzami, także myślę, że możemy razem coś ciekawego stworzyć. Jest w komentarzu prośba o pokazanie, jak zakładać akwarium, robić serwis i tak dalej i tak zrobię to, tylko potrzebuję na to czasu, bo oprócz tego, że nagrywam te filmiki, to jeszcze pracuję. Mam swoje życie prywatne, rodzinę, więc tak brakuje czasu tego małego, cudownego pieska, który też potrzebuje troszeczkę uwagi, jak widać mocno, <laughs> bo pcha się wszędzie. Także staram się to wszystko pogodzić. No i tak jakoś to chyba funkcjonuje, mam nadzieję, że się podoba. Ale odbiegam mocno od tematu, wybaczcie, nie piszę scenariuszy, tu nie ma reżyserki, także wszystko leci na spontanie totalnym. Ja biorę się za uzbrajanie tych filtrów. Wam to pokażę w timelapsie. Oczywiście w timelapsie będzie pokazane wiaderko, które stoi po mojej lewej stronie, waszej prawej. I w tym wiaderku jest woda, zwykła, czysta, najzwyklejsza woda, która będzie mi służyła do tego, żeby przepłukać właśnie te media biologiczne. Media tego typu, należy wszystkie w sumie media biologiczne przepłukiwać. One mają pyłku po prostu trochę w sobie, po co ten pyłek ma później latać po akwarium albo nie daj Boże gdzieś tam w obiegu filtra, tak? I tam w jakiś tam sposób mniej lub bardziej ścierać wirnik lub inne pozostałe elementy. Także tak to będzie wyglądało z mojej strony. Wspomnę jeszcze o wężach marki Chihiros czy Chichiros, jak zwał, tak zwał. Różnie wymawiamy u nas w Polsce. Uważam, że każda z tych form jest jak najbardziej poprawna, odpowiednia. Silikonowe węże. Bardzo fajny temat, naprawdę bardzo, bardzo fajny temat. W porównaniu do węży innych marek, no rewelacja. Niektóre te węże są tak cholernie sztywne. Tutaj w przypadku węży Aquaela, gdzie rozmiar 19 na 25 jest dosyć sporym rozmiarem, dużym rozmiarem węża i te węże naprawdę są cholernie sztywne. Gdyby nie to, że szafka Aquatic od marki Diversa, o której już był też filmik na kanale, odsyłam, jeżeli ktoś byłby ciekawy, chciałby zobaczyć. Gdyby nie to, że ta szafka ma pionowe od dołu do góry wycięcia, luki gdzieś takiej szerokości, które pozwalają na przeprowadzenie wszystkich przewodów węży swobodnie, no to tutaj w innych szafkach bardzo ciężko się te węże montuje. Naprawdę stwarza to problem. No tego typu silikonowe węże są zdecydowanie lepsze. O Jezu, to jest po prostu niebo a ziemia. Poprowadzenie tych węży jest naprawdę przyjemne, łatwe, wygodne, ale jest jeden cholerny minus tych węży. Są miękkie, elastyczne, wyglądają bardzo ładnie, ale w momencie, kiedy popuścimy wodę ciepłą, one stają się jeszcze bardziej miękkie i w przypadku, kiedy <clears throat> mamy tego węża więcej, zrobimy jakąś pętelkę, jakiś łuk, nie dotkniemy tego węża na styk, potrafią się te węże załamywać. Jest to minus, ale bardzo malutki minus, bo tak naprawdę każdy z nas i tak stara się mieć porządek w łazience, <laughs> przepraszam, w szafce akwariowej i te węże docina tak w sam raz na wymiar, tak? Nie zostawia tam nie wiadomo jak dużej pętli. Dzisiaj jeszcze będę montował Będę montował jeszcze reaktor CO2. Reaktor CO2 znany na pewno Wam wszystkim. To jest reaktor, który promuje marka Qualdrop. Tam mają naklejkę Recommended by Qualdrop, o ile dobrze pamiętam. A ten reaktor to nic innego jak zwykły reaktor do kupienia na AliExpress, który kosztuje 119 zł razem z wysyłką na AliExpress, a nie 199 zł od marki Qualdrop. Przepraszam, od Chińczyka z naklejką Recommended by Qualdrop. Każdy sposób na biznes jest dobry, ale jeżeli mam jakieś patenty, które mogę Wam przekazać i znalazłem coś gdzieś taniej, lepiej, a bo jest taniej, a jest takie samo, to jak najbardziej się z Wami tym podzielę. Po to jest ten kanał, tak? Żeby tutaj pomagać, uczyć, edukować, a nie wyprowadzać manowce. Także pamiętajcie, przeszukujcie AliExpress. <laughs> Dobra, ja się biorę do roboty, Wy będziecie to widzieli prawdopodobnie w przyspieszeniu. Myślę, że później w postprodukcji będę mógł sobie tutaj przyspieszyć w dowolnych momentach. No i tyle, i tyle. Także zapraszam dalej do oglądania. No to powiem Wam, że teraz jestem w szoku. Jestem w cholernym szoku.
Pękła mi pokrywa. <laughs> Naprawdę jestem w ogromnym szoku. Składając, uzbrajając te filtry, chciałem powiedzieć Wam, że uwielbiam filtry Aquaela, bo bardzo fajnie mi się wszystko składa, jest fajne dopasowanie plastików, bardzo dobrej jakości plastiki. Ale to, co się tutaj stało, to po prostu <laughs> zamurowało mnie. Nie wiem, no ciężko powiedzieć. Pewnie jakiś, nie wiem, no, gorszy odlew jakiś poszedł, może jakaś partia. Nie no, partia na pewno nie, no bo by ludzie mieli problemy. Nie wiem, naprawdę nie wiem. Pozostaje nic innego jak kupić ten koszyk, bo jest wyciągany. Ale jaja. Ha. Trudno. Wystartujemy na jednym filtrze. No dobra, słuchajcie. Ja zaraz zobaczę, bo mam gdzieś drugi filtr Ultramax 2000 i tamta pokrywa powinna być identyczna, więc najwyżej wymienię tą pokrywę, a kupię pod BT, o ile jest dedykowana pod BT, ale wydaje mi się, że to jest wszystko to samo. Także lecę zobaczyć, czy mam taką drugą pokrywę. Powinien być taki filtr i działam dalej z tematem. Słuchajcie, na tą chwilę nieużywany mój Ultramax 2000 <laughs> został pozbawiony pokrywy. Jest pokrywa, ja za chwilkę wymienię tylko uszczelkę na nową, pomimo tego, że tutaj też uszczelki były jakiś czas temu wymieniane przed likwidacją jednego ze zbiorników. Ale nowa uszczelka to nowa uszczelka. Powiem Wam tak, nadal jestem w szoku, <laughs> nie wiem co o tym myśleć. Mam wrażenie, że po prostu może trafił mi się jakiś model, który miał uszkodzoną po prostu tą pokrywę. Firma Aquael na pewno, czy sprzedawcy, którzy sprzedają ten produkt, na pewno taką sytuację, jakby Wam się zdarzyła, nie zostawią bez echa, na pewno zostałoby to bez problemu w ramach gwarancji wymienione. A nawet jakby komuś się po gwarancji to zdarzyło, no to plus tych produktów marki Aquael, tych filtrów jest to polska marka, że mamy bardzo dużo dostępnych części zamiennych. Tu naprawdę możemy wszystko praktycznie kupić do tego filtra, łącznie z elementami głowicy. I taka pokrywka, sprawdzałem, kosztuje około 70 zł, jest bez problemu do zdobycia w różnych sklepach akwarystycznych. Ja na przykład pierwsze co to spojrzałem na sklep akwarystyczny 24, można tam ją jak najbardziej kupić.
Że zobaczę na miejsce, oczywiście pasuje, wszystko jest jak ok, nie ma naklejeczki AP Control Aqua LBT via Bluetooth, ale naklejkę można zawsze delikatnie zerwać, może się uda i przykleić, żeby nie było, że przyjdzie ktoś z kolegów akwarystów, zobaczy w szafce, a tam powie, no kurczę, zwykłego Ultramaxa masz. <laughs> Dobra, wyciągamy <clears throat> uszczelkę starą. Ja użyję do tego noża tapetowego ze względu na to, że robię to już nie jeden raz i wiem, jak się za to zabrać, żeby nie uszkodzić uszczelki. Wam nie polecam korzystać z takiego noża, bo można przeciąć uszczelkę, pomimo tego, że jest ona gruba, ale może dojść do uszkodzenia jej. Także nie korzystajcie z tego rozwiązania. Dużo lepszym rozwiązaniem jest po prostu śrubokręcik, tak? Zwykły, płaski. Na pewno takie znajdziecie w jakichś ogólnych zestawach śrubokrętów precyzyjnych. Ja już w tym momencie pozwolę sobie <clears throat> podociskać tym <laughs> elementem, niestety pękniętym. Powiem Wam, że moja dusza majsterkowicza podpowiada mi, że tutaj bez najmniejszego problemu dałoby radę pewnie. Dociśniemy jeszcze uszczelkę. Zobaczymy, czy ona się dobrze ułożyła. Podpowiada mi moja dusza majsterkowicza, że tutaj bez problemu dałoby radę ten plastik skleić na pewno i by to się dobrze trzymało. Są dobre kleje dwuskładnikowe, ale kurczę, no 70 zł część zamienna do filtra. Taka dosyć istotna część. Moim zdaniem no petarda. Także uff, tym razem zamknięte dobrze. <laughs> No. Dobra, mamy uzbrojony drugi filtr. Biorę się za resztę. Słuchajcie, filtry mam już prawie w 100% zamontowane. Postanowiłem nie robić timelapsa z tego, jak montuję filtrację, jak przeprowadzam węże, jak montuję wloty, wyloty. O tym zrobię materiał innym razem, na spokojnie. Tutaj i tak byście dużo nie widzieli, po prostu więcej moich pleców niż to tego, co tak naprawdę tam robiłem. Po mojej lewej stronie, waszej prawej, widzicie duży łuk. Tak nie robimy z tymi wężami. Ja tutaj po prostu nie docinałem węża do samego końca. Tutaj troszeczkę sobie luzu zostawiłem, ale delikatnie, żeby móc ewentualnie wysunąć delikatnie filtr. Tutaj po mojej lewej stronie zostawiłem tak, jak zostawiłem, ponieważ będzie tutaj reaktor, o którym wspominałem wcześniej. Niestety nie mogę go zamontować teraz i grzałka też będzie. Reaktora nie mogę zamontować teraz, ponieważ redukcje, które mi przyszły, bo muszę tutaj zastosować redukcję, bo niestety reaktor jest na wąż 16 na 22. Troszeczkę przepływ ten filtr będzie miał zmniejszony w związku z tym zwężeniem. No tutaj niestety redukcje przyszły nie takie jak trzeba, dlatego myślę, że z tego zrobię też całkiem osobny materiał, w którym poświęcę troszeczkę więcej czasu i opowiem co nieco więcej na temat tego reaktora, ponieważ nie jest to mój pierwszy taki reaktor w akwarium roślinnym, które widzieliście już na wcześniejszych filmikach. Mam ten reaktor już od jakiegoś czasu i co nieco mogę na jego temat powiedzieć. Także Wam dziękuję bardzo za oglądanie, dziękuję bardzo za subskrypcję tym, którzy subskrybują, a jak nie subskrybujecie, to zachęcam. Myślę, że materiały będę tutaj coraz bardziej ciekawe wrzucał, więc na pewno każdy coś znajdzie dla siebie. Do zobaczenia, cześć.